Cześć, Łukasz Biga, Elektrowóz z tej strony. Przygotowuję to nagranie, bo prosili mnie o to czytelnicy, ciągle mnie o to proszą, żeby wejść w polemikę z filmem pod tytułem Tak kończą wspaniałe elektryki, czyli EKO ŚCIEMA pełną gębą na kanale Miłośnicy Czterech Kółek Zrób to sam. Dobrze, naprawdę przyszło tych próśb tyle, że postanowiłem, że, że spróbuję się do tego filmu odnieść i opowiedzieć, jakie naprawdę są fakty. Bez wciskania wam kitu, bez zaczynania nikt tego nie mówi, że ha, ha, ha. Nieprawda. Rozmawiamy o wszystkim, nie boimy się żadnych tematów. My, Elektrowóz, walimy kawę na ławę, mówimy prawdę. Przechodzimy do meritum, czyli do streszczenia artykułu Autokultu. Zostawię wam kawałeczek i zaraz to rozwinę.
W Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jak to czytamy na Wirtualnej Polsce i nie tylko, pożarów samochodów elektrycznych było niewiele, ale w porównaniu do samochodów benzynowych. Tylko nie zestawiajmy liczb per liczb, tylko zestawmy współczynnik pożaru samochodu elektrycznego z samochodem e, zwykłym spalinowym. I na dwa tysiące dwudziesty drugi rok współczynnik na samochody elektryczne wynosił zero przecinek zero trzy na sto samochodów, a na samochody spalinowe wynosił zero przecinek zero cztery. Dodamy wiek samochodu średni spalinowego w Polsce i dodamy wiek samochodu elektrycznego w Polsce i wychodzi nam dziwna liczba.
Na czym polega dziwność tej liczby? Przykład numer jeden. Średnia wieku mężczyzn w Polsce wynosi, strzelajmy, czterdzieści lat. Czy w takim razie można powiedzieć, że średnia wieku mężczyzn w Polsce, którzy umierają ze starości, wynosi czterdzieści lat? No nie, bo ze starości umierają ci, którzy są znacznie starsi, bo umierają ze starości. Można by powiedzieć, że palą się elektryki nowsze, gdyby przejrzeć całą listę spalonych elektryków z datami produkcji i z drugiej strony przejrzeć całą listę spalonych samochodów spalinowych też z datami produkcji. I na tej podstawie, gdybyśmy mieli daty produkcji, nie ma problemu. Nie ma problemu. Wyliczamy sobie, że średnia wieku samochodów, tych ponad osiem tysięcy samochodów, które się spaliły w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, wynosi dziesięć lat, albo piętnaście, albo osiemnaście. Ale trzeba by mieć te dane, trzeba by je obliczyć. Problem w tym, że tych danych nie ma. Straż Pożarna ich nie gromadzi, bo nie musi, co wam tam dalej udowodnię. Może mieć je policja.
Ale ten pan nie wyciągnął żadnych danych z policji. Te dane mogą mieć ubezpieczyciele, ale ten pan nie wyciągnął żadnych danych od ubezpieczycieli. On po prostu strzelił. Średnia wieku samochodów wynosi tyle, dlatego średnia wieku samochodów, które się palą, wynosi dokładnie tyle samo. To jest bzdura. Pokazałem to przed chwilą na przykładzie mężczyzn, pokażę na drugim przykładzie. Otóż była w poprzedniej dekadzie afera z zaworem E G R w B M W. Ten zawór, nie znam się za bardzo na samochodach spalinowych, w każdym razie tam dochodziło do jakiegoś przegrzania i do, uwaga, samozapłonów samochodów. Te samochody potrafiły się zapalić na drodze. Po prostu. No i teraz pytanie. Te samochody, problem z zaworem E G R, z tymi pożarami B M W, dotyczył samochodów od pewnego roku produkcji. Paliły się samochody nowe. Samochód wyszedł, jechał i w pewnym momencie buch, zapalił się i koniec. Samochodu nie ma. Była wielka akcja serwisowa, jak B M W się przyznało, nie wiem, czy ten problem rozwiązano, czy nie. W każdym razie dotyczyło to kilkuset tysięcy aut. No i czy można powiedzieć, że problem z pożarami B M W doty- dotyczył samochodów piętnastoletnich, no bo taka jest średnia samochodów w Polsce? No nie, nie dotyczył. Paradoksalnie problem pożarów B M W dotyczył samochodów nowych, rocznych, dwuletnich. Nie wiem, kiedy B M W się przyznało, to, to one miały wtedy średnio trzy lata, trzy i pół roku, może gdzieś tak. I w związku z tym, jeszcze raz, nie da się przełożyć średniej wieku aut na średnią wieku aut, które się spaliły, bo po prostu tych danych nie ma. Jeśli ktoś mówi coś takiego, to plecie bzdury, to znaczy, to znaczy, że kompletnie nie rozumie, jak się buduje statystyki, nagina fakty dla swoich potrzeb, żeby się klikało. Uwierzyłbym w to, że średnia wieku spalonych elektryków wynosi piętnaście lat, gdyby ktoś mi pokazał listę i powiedział, proszę, tu mam wpisane wszystkie daty produkcji tych samochodów i teraz sobie policz, dziadku z zakolami. Ja bym sobie policzył, mówię, kurde, rzeczywiście średnia wieku spalonych elektryków w Polsce to pięć lat. Tylko że nikt mi takiej listy nie pokazał. I to jest dopiero samiuśki początek problemu, bo ta wielka narracja, ten przestrach, to budowanie napięcia, żeby wam pospadały czapki od tych statystyk, jest bez sensu. Ona jest budowana na fałszywej podstawie, która w rzeczywistości stoi na kilku jeszcze innych, równie fałszywych podstawach. I w ogóle, naprawdę, w ogóle nie odnoszę się do tego, że zbiór, który liczy dziesięć sztuk na tle zbioru, który ma kilkadziesiąt tysięcy pojazdów, jest po prostu za mały, żeby wyciągać jakieś wnioski. Grupa dziesięciu pojazdów jest trochę statystycznie zbyt mała, żeby dało się wyciągać jakieś sensowne wnioski na temat pożarów aut elektrycznych. Jedziemy dalej.
Pomalowano nam trawę na zielono, mówiąc, że samochody są bezemisyjne, że samochody są dobre, że samochody są dla środowiska jak najlepsze, mimo że transport uliczny tak naprawdę jest najmniej emisyjny w porównaniu do wszystkich fabryk, do wszystkich jakichś tam innych transportów lotniczych, morskich i innych, to na nas, potencjalnych odbiorcach, zaczęło się to mścić.
Pomieszanie z poplątaniem. Po pierwsze, elektryki są dobre. Zeroemisyjność, ekologia jest niekwestionowalna. No i teraz, jeżeli chodzi o ten udział transportu w emisji, no to mamy dwie kwestie. Po pierwsze, jest tak, że transport wcale nie jest najmniejszym, wcale nie stanowi najmniejszej części, jeżeli chodzi o emisję. Jest gdzieś tam w środku. To widzicie na wykresie, który Wam wmontowałem w film. To jest o ten, ten, ten słupek. Żeby było jasne, transport kołowy wcale nie ma najmniejszej emisji na pasażera i tam, że transport lotniczy i morski w ogóle każdy inny jest dużo gorszy. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o emisję ekwiwalentu dwutlenku węgla na pasażera, to gorszy trochę jest transport lotniczy. Tuż za nim jest transport kołowy. Reszta jest poniżej. Ale najważniejsze jest coś jeszcze. Dlaczego Unia Europejska zajmuje się ograniczaniem emisji dwutlenku węgla? No, no dlatego, że próbujemy jako Unia robić to od iluś tam lat i mimo nieco ostrzejszych norm emisji spalin, które stopniowo wchodzą, to w dwa tysiące dwudziestym roku transport był jedynym segmentem, w którym emisje urosły. Wszystkie inne sektory zanotowały spadki. Przemysł, nawet rolnictwo. Transport urósł. Dlaczego? Mam, mieliśmy boom na samochody, dwa tysiące dziewiętnasty rok to jest w ogóle jakieś szczyty sprzedaży. Mieliśmy boom na podróżowanie na świecie. Mieliśmy boom na przesyłki kurierskie. Lubimy odbierać przesyłki, lubimy wysyłać, lubimy sprzedawać, kupować przez internet.
To wszystko mogło wpłynąć na emisyjność transportu w Unii Europejskiej. Więc ta emisja jest problemem i, i to jest problemem poważnym.
Dążą do tego, żeby ubezwłasnowolnić nas, żeby zakazać nam mieć dobra, dążą do tego, żeby wycofać gotówkę, żeby wszystko było kontrolowane przez wszystkie rządy.
Emisja dwutlenku węgla emisją, a tymczasem tutaj jest jakaś opowieść o zakazywaniu dóbr i, i w ogóle wszystkiego, i pieniędzy, i bankomatów. Nie wiem, jaki ona ma związek z samochodami elektrycznymi. Ten kawałek, wydaje mi się, to bardziej pasuje, żeby iść z nim do lekarza, z tymi tam podejrzeniami, niż no, żeby publikować, ale no, to nie ja opublikowałem, więc ten kawałek zostawiam, idziemy dalej.
Produkcja samochodów elektrycznych, takich czystych, takich zeroemisyjnych, polega na pozyskiwaniu źródeł nieodnawialnych do produkcji chociażby baterii, które się tam znajdują, czyli litu i kobaltu.
Kolejna duża pomyłka. Produkcja, powtórzę, produkcja samochodów elektrycznych polega na pozyskiwaniu surowców nieodnawialnych, czyli litu i kobaltu. Mam z, mam z tym stwierdzeniem dwa problemy. Po pierwsze, te surowce są odnawialne, bo jeśli zamknie się ogniwo litowe w pojemniku baterii i ta bateria przejedzie pięćset tysięcy kilometrów i później już będzie stara i zużyta i wyciągnie się tę baterię, to w tym pojemniku, jeżeli nikt go nie otwierał, będzie dokładnie tyle samo litu, co włożono do środka na początku. Nie zginie ani jeden atom. W związku z tym można tę baterię teraz rozebrać, ogniwa wziąć, zmielić, by uzyskać z nich surowiec. Ponownie by z tego przemielonego materiału uzyskać lit i uzyskać kobalt, a także inne metale. I teraz ciekawostka. Jeżeli chodzi o recykling ogniw litowo-jonowych, jeżeli chodzi o recykling metali, czyli odzyskiwanie metali z ogniw litowo-jonowych, to dziś potrafimy wyciągnąć już dziewięćdziesiąt procent, przepraszam, dziewięćdziesiąt pięć procent tych metali. To jest lit, kobalt, nikiel, miedź, mangan. Nie jestem pewien, czy w przypadku manganu też. W każdym razie lit, kobalt w bardzo dużej części są odnawialne. One trafiają do baterii, a kiedy samochód skończy żywot, po tych dwudziestu trzydziestu latach, tę baterię można wziąć i te metale odzyskać, by następnie zrobić z nich nowe ogniwa litowo-jonowe.
Gdyby nie było to możliwe, to Apple, producent telefonów, nie powiedziałoby, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku chcemy stosować baterie z kobaltem tylko z recyklingu. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Za dwa lata. To znaczy, że oni mają już wszystkie procesy opracowane, że potrafią ten kobalt odzyskiwać. Oni nawet się chwalą, że już dziś stosują tam, zdaje się, siedemdziesiąt kilka procent kobaltu z recyklingu. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku, za dwa lata, będzie sto procent. Więc kurczę, człowieku, naucz się, poczytaj, bo wypadasz śmiesznie. Jest to podwójnie śmieszne, co mówisz, bo wydaje mi się, że stawiasz się w pozycji obrońcy, w pozycji obrońcy samochodów spalinowych. Podczas gdy to właśnie przy samochodach spalinowych benzyna, olej napędowy, to są paliwa, które wyciągamy z ropy naftowej, pakujemy do zbiornika, spalamy i one są całkowicie nieodnawialne. Całkowicie. Nie da się zebrać kropelek benzyny z powietrza i z powrotem je z, z jakiejś gąbki i jeszcze wkręcić do zbiornika. Nie da się.
Produkcja ta i wydobycie, wydobycie tych materiałów odbywa się nadal w krajach trzeciego świata i nikt na to nie patrzy, bo my jesteśmy ekologiczni w Europie. Nikt nie patrzy, że giną ludzie, że chorują dożywotnio przy tym. Nikt nie patrzy na to, że lit i kobalt to też są źródła, które się skończą. Ale cóż, bądźmy eko.
O, to, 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 to. Zdjęcie tego murzynka musiało się pojawić. Oczywiście kraje trzeciego świata, czyli choroby, brud, korupcja, śmierć, ubóstwo, wykorzystywanie dzieci, tak? No, no to teraz, drogi panie z warsztatu na czterech kółkach. Trzej najwięksi światowi producenci litu to Australia, Chile, Chiny. Który z tych krajów jest krajem trzeciego świata? Australia? Chyba nie. Chile? Rozwój jest mniej więcej na poziomie Polski. Chiny? Jeżeli chodzi o wolność prasy, to jest tam kiepsko. Jeżeli chodzi o prowincję, to tam też chyba jest kiepsko, ale czy Chiny są krajem trzeciego świata? Czyli taki brud, smród, ubóstwo, choroby. Tak?
Okej. Jeżeli chodzi o kobalt, zgoda. Głównym producentem kobaltu jest Kongo. W Kongo rzeczywiście jest problem z wykorzystywaniem dzieci do pracy. Bardzo niewielki odsetek kopalni, szacuje się, że około dziesięć lub mniej procent może wykorzystywać pracę dzieci, ale faktycznie problem istnieje. I teraz uwaga. Wiecie, kto po raz pierwszy się tym problemem zajął? Branża elektroniczna i branża motoryzacyjna. Apple, Tesla. Dlaczego? Bo im prasa zaczęła wytykać, media zaczęły im wytykać, że oni przykładają rękę do pracy dzieci, korzystając z tego kobaltu. Dlatego powstały umowy, zaczęło się sprawdzanie, wizytowanie tych kopalni, zaczęło się pilnowanie całego procesu, wypracowano procedury pilnowania i nadzoru tych wszystkich kopalń, właśnie po to, żeby nie przykładać ręki do wykorzystywania dzieci, do pracy dzieci w kopalniach. Apple, Tesla, również B M W, również Volkswagen, właściwie cała branża motoryzacyjna stara się pilnować etycznego wydobycia kobaltu. Wiecie, kto się nigdy nie przejmował wydobyciem kobaltu i tym, że to dzieci wydobywają? Branża naftowa. Bo kobalt wykorzystuje się do produkcji benzyny. Od lat, dziesiątek lat. Odkąd zrezygnowano z benzyny ołowiowej, stosuje się kobalt w roli katalizatora do produkcji paliw. Zapytajcie Shella albo B P, dlaczego przykładają rękę do niewolniczej pracy dzieci. Zapytajcie kierowców samochodów spalinowych, dlaczego przykładacie rękę do niewolniczej pracy dzieci w Kongo. Oni o tym nie wiedzą, bo nikt tego nikomu nigdy nie wytknął. Zaczęło się dopiero przy elektronice, przy samochodach elektrycznych. Ale oczywiście dobrze, że się zaczęło. I firmy mają świadomość tego, że kobalt jest problematycznym surowcem, jest problematycznym pierwiastkiem. Dlatego są bardzo różne sposoby, żeby tego kobaltu się pozbyć. W tej chwili, w zeszłym roku, ponad połowa, o ile dobrze pamiętam, ponad połowa wszystkich wyprodukowanych na świecie samochodów elektrycznych wykorzystywała ogniwa bezkobaltowe, czyli ogniwa litowo-żelazowo-fosforanowe. Bez kobaltu. Nie było w nich w ogóle kobaltu. Żeby odchodzić od kobaltu, zwiększa się zawartość niklu w ogniwach litowo-jonowych. Eksperymentuje się z manganem.
Żeby tego kobaltu było jak najmniej. To nadal nie jest wszystko. Żeby nie martwić się litem, którego wystarczy nam na dziesięć miliardów elektryków, pracuje się już dziś nad ogniwami sodowo-jonowymi i innymi. Ale sód wydaje się tym najbardziej obiecującym pierwiastkiem, który mógłby zastąpić lit. Czyli to nie jest tak, że nikt nie wie. To nie jest tak, że w ogóle ktoś to ukrywa. Wręcz przeciwnie. Nikt tego nie ukrywa. Wszyscy to wiedzą. A że jakiś youtuber nie trafił na YouTubie na informację o tym, że są alternatywy do ogniw litowo-jonowych, że są alternatywy do ogniw zawierających kobalt, no to, to jest raczej problem braku wiedzy tego konkretnego youtubera, a nie tego, że świat ukrywa, że nie mówi się, to jest częsta fraza, zwróćcie uwagę, częsta fraza, nie mówi się, nikt wam tego nie powie. No kurde, ja wam powiem, no, przyjdziecie na Elektrowóz, to ja wam powiem, ile litu mamy na świecie dzisiaj. Chodźcie, zobaczycie.
Ze stosunków i statystyk, jakie wychodzą na światło dzienne, wynika, że do pożarów w nowych autach elektrycznych dochodzi statystycznie tak samo jak w autach spalinowych, z drobną różnicą, w starszych autach spalinowych. I w czym jest problem?
I w czym jest problem? No problem jest w tym, że nawet dwukrotne czy trzykrotne powtórzenie tej samej nieprawdziwej informacji nie sprawia, że ona staje się prawdziwa. Magia. No, jak się trzy razy powie, Mieszko był królem Polski, a delfin jest rybą, to Mieszko nie stanie się królem Polski, a delfin nie przeobrazi się w rybę. Ze statystyk, które podał Autokult, powtórzmy to raz jeszcze, wynika, że samochody elektryczne palą się statystycznie rzadziej, o dwadzieścia pięć procent rzadziej niż samochody spalinowe. Takie są fakty. Takie są liczby. Nie dam rady, nie podołam temu filmowi na jeden raz. Nie pomaga mi w tym <laughs> pan sąsiad niestety, który kuje, wierci, prowadzi remont łazienki. Więc koniec części pierwszej. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać część drugą, w której no, też będę mógł merytorycznie odnieść się do tych zarzutów.